Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Turmoil. Z racji tego, iż pod poprzednim filmem, tak samo jak pod shortami, zostawiliście mega pozytywny tutaj odzew, postanowiłem, że po prostu nagramy sobie tą gierkę. Nie jest ona jakoś bardzo długa, e, także myślę, że będzie to fajny lets play, jako taki pierwszy na moim kanale. E, zanim jeszcze w ogóle przejdziemy do odcinka, do rozgrywki, chciałem was prosić o, o to, że jeżeli wam się to podoba i macie kogoś, kto też lubi takie let's playe, podeślijcie mu ten film. Jest to dla mnie naprawdę bardzo ważne. E, wtedy będę miał tak jakby większe grono e, osób, które będzie mogło dawać mi rady, co mogę jeszcze ulepszyć, jak mogę tutaj to e, poprawić, całą tą jakość nagrywania. E, no okej, mam nadzieję, że, że tutaj spełnicie tą moją małą prośbę e, i bez zbędnego przedłużania e, rozpocznijmy sobie nową kampanię w Turmoilu, po prostu tryb normalny. E, tak, uruchom, uruchommy sobie ponownie grę. E, wybierzemy sobie Joshua, ponieważ bardzo przyjemnie się nim gra. Serwus! Wystarczająco długo pasłem bydło, by wiedzieć, że noce na prerii są zimne i samotne. Mam nadzieję, że zarabianie na ropie naftowej jest równie łatwe jak rzucanie lasem. Również mam taką nadzieję, także wybierzmy sobie tego bohatera. E, no i tak, teraz mamy jakiś tutaj samouczek. E, nie bardzo pamiętam, jak się go pomija, także sobie tylko to przeklikam. E, mam nadzieję, że uda się jakoś szybko to, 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 to pominąć. No wszystko tutaj niestety pamiętam. <laughs> O dobra, jest pomi samouczek, pomijamy samouczek, świetnie! Dobra robota, a teraz czas brać się do prawdziwej pracy. Jestem jak najbardziej za, także klikamy sobie ptaszek, <laughs> hehe, i wybierzmy sobie mm, pole. Najpierw się będziemy przedstawiać, ok. Ok, nie będę tego czytał, po prostu sobie zapauzujcie, jeżeli macie tutaj taką ochotę przeczytania tego, co, co poszczególne osoby o sobie mówią. E, trochę masło maślane wyszło, no nieważne. E, dobra, mamy Blanche, Daisy i Ricardo. E, wow, pierwszy kawałek terenu za darmo, miło. E, nie możemy chyba go wybrać, no nie możemy sobie innego wybrać. Okej, niech będzie tak jak jest. Mm, dobra, tutaj mam informację o banku, że możemy tam brać sobie kredyty. E, no nie potrzebujemy, tak, mamy dwadzieścia tysięcy. E, dobra. Bez zbędnego przedłużania po prostu idźmy na pierwsze pole. Mam nadzieję, że uda się jak najwięcej tej ropy wydobyć, jak najwięcej zarobić.
Tak, jestem gotowy. Od razu też <clears throat> chciałbym przeprosić za mój głos. <laughs> Niestety wy tutaj daliście super odzew. Ja też tutaj już zgrałem sobie cały sprzęt. Niestety mój głos, moje zatoki stwierdziły, że nie, będą teraz tutaj mnie nękały i mój głos jest jaki jest. Także przepraszam, muszę się napić. <laughs> Okej. Okay. Idźmy na pole ropy. Pierwszy miesiąc mamy do trzydziestego pierwszego marca, także zacznijmy sobie tak jak zawsze. E, dwóch tych panów, którzy szukają tej ropy, dwa wozy. Okej, jest ropa, wow, w miarę w jednym miejscu, super. <laughs> O nie, przestrzeliłem. Najgorzej na świecie. Okej, zniknął pan po prawej. E, także idźmy. Osiągnięto liczbę odnóg. A, dobra, nie mamy ulepszenia. Od razu udało się trafić w drugie pole, świetnie. E, dokupmy sobie jeszcze dwa wozy i tak, dwóch tych tutaj dżentelmenów, którzy szukają dla nas ropy na tym polu. E, obstawiam, że nie będzie to jakoś turbo, turbo dobre pole. E, sprzedajmy tutaj z lewej strony teraz ropę. O, jest jednak ropa, okej, świetnie. E, jeżeli słychać klawiaturę, myszkę, sorry, nie jestem w stanie, e, w stanie z tym nic teraz zrobić. E, niestety. Wow, spore pole, fajnie. Ostatni miesiąc wydobywania, świetnie. Kupmy jeszcze kilka tych wozów. No i co? No niestety nie uda się, tak jak czułem, nie uda się wszystkiego wydobyć, jest po prostu za krótko. Eee, za krótko ten, ten okres wydobywania trwał. Ja też spartoliłem eee, tymi wozami, kurczę, zapomniałem, że nie mam tych ulepszeń na te szersze rury. <laughs> Niestety. Jesteśmy na minusie prawie pięćset dolców. A shit. E, dobra. Kontynuujemy. E, jak wypadliśmy na tle? O, dobra. Nie będę mówił, jak wypadamy na tle rywali. Wszyscy to widzimy. Jako jedyni jesteśmy pod kreską. Trudno, no. Czasem jest się na wozie, czasem pod wozem, tak? E, cześć. Nazywam się Fred Metal oryginalnie. <laughs> Chcesz bardziej wydajnie wydobywać ropę? Przyjdź do mojej fabryki, aby ulepszyć swój sprzęt. E, dobra. Co możemy? Możemy wziąć szerokość rur, e, rozmiar zbiorników, których i tak rzadko kiedy używam, oraz dwie odnogi. E, tak jakby jak mamy ten jeden punkt, e, do tej pory możemy tylko jedną odnogę z niego puścić, tak? E, jeżeli kupimy sobie to ulepszenie, będziemy mogli tych odnóg puszczać aż dwie. Ale ja sobie kupię szerokość, bo tak jak widzieliście, to złoże po prawej stronie było bardzo duże, a nie byłem w stanie go wydobyć ze względu właśnie na małą przepustowość moich rur.
Okej. Kupujemy siedem i pół tysiąca dolarów, no nie jest to dużo, ale przy obecnym stanie, no nasze, nasz, Boże, <laughs> przy naszym obecnym stanie konta jest to naprawdę sporo. Sorry za to, że tak się cieszę ze wszystkiego, ale na pewno mam bardzo dobry humor w dniu dzisiejszym, także postanowiłem to wykorzystać do nagrania tego właśnie filmu. Okej. Jak widzicie, jesteśmy znowu na aukcji terenu. Mieliśmy najgorsze pole tak naprawdę. Tutaj widzę, że były pole pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści. My mieliśmy niestety tylko trzydzieści pięć. Dobra, wszyscy będą zabijali się o, o to pole, jestem więcej niż pewny. Także chodźmy sobie gdzieś tu. Tak jak mówiłem, już jest, już jest bójka o to pole. Za ile ono pójdzie? Za pięć tysięcy. <clears throat> Wow, ktoś mnie stąd wykurzył, że tak powiem. <laughs> Kurde, nie spodziewałem się tego. Dobra, chodźmy sobie tutaj obok. Um, skończyliśmy, wróćmy na zewnątrz, powrót. Widzę, że wszyscy kupują to ulepszenie właśnie z szerokością rur. Nie przedłużając, chodźmy na, na wydobycie ropy. Tym razem mamy czas do trzydziestego czerwca, więc o wiele dłużej. Zaczynajmy od razu z grubej rury. Przyspieszmy sobie troszeczkę czas, nie traćmy go, bo jak wiadomo, to jest na naszą niekorzyść. Oj, dobra. Spore złoże, tak mi się wydaje. Od razu idźmy tu. Z lewej. Idealnie, w ogóle trafiłem po raz kolejny. Dobra, kolejnych dwóch dżentelmenów tutaj wyprawię w celu pozyskiwania ropy dla mnie, znaczy znalezienia złoża ropy. Poszerzmy sobie tą rurę. No jest ona tutaj, myślę, że będzie dosyć ważna. To złoże nie wydaje się jakoś bardzo małe, także fajnie by było wydobyć je całe. No, jak widzicie, już mamy tysiąc dwieście dolców na plusie. O, w tą stronę idziemy, do lewej korporacji. Większa cena za, za ropę. Dobra. Nasi panowie nic coś nie znajdują. Teraz w prawej korporacji jest większa cena. Kurczę, waha się to strasznie. Nie gadajcie, że to są tylko dwa złoża ropy. Bo naprawdę będzie słabo. I chyba niestety tylko dwa złoża nas czekają na tym poziomie. Nie jestem szczęśliwy z tego powodu. Dobra, lewa korporacja ma troszeczkę wyższą cenę.
Wow, koniec! To wszystko? Serio? Jestem troszeczkę w szoku, nie powiem. Nie sądziłem, że to będzie aż tak słabe pole. No nie, było. Było więcej, niestety. Eee, nasi tutaj panowie od wyszukiwania tych złóż nie są jeszcze ulepszeni, aby byli w stanie to pole tej ropy tak głęboko tutaj je znaleźć, tak? Kurczę, nie mogłem się wysłowić. Mamy grzywnę za wyciek pięćset dolców, nie jest to dużo. Łączny zysk prawie osiem i pół tysiąca dolarów. Zobaczymy, jak nasi tutaj rywale. No i tym razem to ja jestem debeściak. <laughs> e, dobra. E, coś tu się nam nowego pojawiło. Edward. Miło was poznać. Nazywam się Edward i jestem majsterkowiczem. Lubię eksperymentować z rzeczami, które mogą pomóc ci znaleźć ropę. Nie zapomnij sprawdzić moich wynalazków. Okej, chodźmy szybko jeszcze zerknijmy, co on tu dla nas ma. Właśnie to, o czym mówiłem. E, różdżkę... E, <laughs> jaką? Okej, tych panów z różdżką nam będzie w stanie ulepszyć, aby mogli szukać głębiej. Jak najbardziej kupujemy to na dzień dobry. Kretów jeszcze nie, prędkość też jeszcze nie jest nam potrzebna. E, tu też coś się buduje, nie jestem... O, dobra, tu będzie stajnia i konie. E, wszystko stało się dla mnie jasne. Okej, e, mam nadzieję, że wam się podobało. E, mam naprawdę taką nadzieję, bo <laughs> o kurde... E, jestem pod wrażeniem, jestem w szoku tego, jak odebraliście e, mój pierwszy ten testowy odcinek z Turmoila oraz te shorty. Nie sądziłem, że tak naprawdę jeszcze ludzie chcą oglądać te stare, dobre let's play, czy prowadzone w tym starym stylu, gdzie nie ma miliona kamerek, miliona efektów, tych wszystkich, kurczę, takich dziwnych... Mm. Nie jestem w stanie tego powiedzieć. Po prostu nie sądziłem, że tyle osób jeszcze chce oglądać stare let's playe. <laughs> Także jest mi bardzo miło. Mam nadzieję, że wam się podobało, ale o tym już mówiłem. Jeżeli tak, to proszę o zostawienie tej łapki w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło oraz podesłanie filmu znajomym, jeżeli też ktoś z waszych znajomych lubi tego typu let's playe. Okej, nie przedłużam, dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, hej!